No hej, wiem, że dużo osób w Polsce o tym jeszcze nie wie, ale podobnież jutro 29 kwietnia ma być wirus na MSP. I o co mi chodzi z wirusem? Chodzi o to, że osoby mówią, że jak się zalogujesz 29 kwietnia 2017 oczywiście na MSP, to dotyczy każdego serwera i nawet jak się, i to jeszcze dotyczy Block Planet i Bunny Planet i wszystkie jakieś te. Jeszcze nie można się zalogować na telefonie, na tablecie, na komputerze, ani nic. O to chodzi się, że jak się zalogujesz na MSP, to prawdopodobnie wyskoczy ci, że straciłeś na telefonie ci wyskoczy, że nie ma internetu. Na komputerze coś tam będzie pisał jakiś błąd czy coś tam. I podobnież będzie ci to ściągnie wirusa. To podobnie są hakerzy. Jest naprawdę dużo filmów na angielskim YouTube, <laughs> jak cokolwiek nie brzmi. Ale jest dużo filmów po angielsku o tym, ale nie ma nic po polsku. Jest nawet po hiszpańsku samo, nie wiem dlaczego tu nie ma po polsku. Wiem, że dużo osób o tym nie wie. Jest tu naprawdę mnóstwo filmów, pokażę wam. Jest naprawdę mnóstwo filmów o tym. Widzicie? I osoby jeszcze mówią, że zalogujesz, jeśli się zalogujesz 29, to stracisz swój internet na zawsze i mam na myśli na zawsze. Ja w to nawet wierzę, ale o to chodzi, że ja się zaloguję. Ja się zaloguję 29 kwietnia. Oczywiście nie na te konto, na moje inne konto się zaloguję i będę nagrywać. A jeśli ja bym to zmyśliła, to by nie było tyle rzeczy na YouTubie. Jest naprawdę dużo rzeczy, że nie wolno się zalogować 29 kwietnia. Nie ma nic po polsku. Napiszę PL. Wszyscy mówią, że zamknął MSP, co ja naprawdę nie wierzę. Damy kwietnia. Jest kwiecień, co nie? Ja nie wiem, czy źle napisał. 29. Wiem, że źle napisał, nieważne. Nie ma nic na polskim MSP. To bym chciała was ostrzec, żeby się nie logować 29 kwietnia na MSP.
Jeszcze mi przyszła taka wiadomość, którą wam przeczytam. A, tutaj trochę ciężej. Wiesz, że jutro ma być dzień wirusa na MSP. Proszę wyślij, chyba wyślij, to do Znaj. Jak się zalogujesz 29 na MSP, będziesz miała wirusa i brak internetu, aż do końca. Jak kochać swój internet i komputer, nie zalogowuj się 29 na MSP. Na YouTubie jest wiele, <laughs> wiem, że tam piszę dużo, ale cicho, filmów o tym chyba, spoko, ale są niestety po angielsku. Idź na ty i wpisz MSP Wirus 2019 April MSP 2017. Ja to będę nagrywać z Igą i wam myślałam po prostu was oszczędź i przepraszam, że nie nagrywam, ale tak, dobra.